sześć sto siedemdziesiąt pięć R. Właścicielem tego ciągnika jesteśmy my. Jest to ciągnik, który chodził cały sezon na wynajmie. Miał do zrobienia wtryskiwacze. Wiedzieliśmy o tym, że warto do nich zajrzeć, tym bardziej, że gdzieś tam ciepły sobie minimalnie gdzieś tam tym silnikiem już kołysał, chociaż sam silnik chodził naprawdę ładnie i jest czyściutki w środku, co zresztą zaraz Wam pokażę. Bardzo ładny. Natomiast no, pomiar ciśnienia wskazał, że gdzieś tam na dwa cylindry już zaczynają delikatnie słabnąć. Przyczyną są same pierścienie, jak się okazuje. Widać to tutaj nawet. Po prostu jeżeli tuleje po pomiarze będą ok, to zastosujemy same pierścienie. Tłoki bardzo ładne, suchutkie, ale już gdzieś tam, o widzicie, zaczynało być widać słoneczka od wtryskiwaczy, czy one już, już zaczynały pylić, nie pylić, tylko lać gdzieś tam troszeczkę bardziej pod siebie. Także dobrze, że to się tak w porę tutaj ten ciągnik dostał. To są główne panewki, piękne, korbowodowe standardowo, gdzieś tam zużyta ta pierwsza warstwa na uderzeniu. Damy nowe, damy też nową pompę dla świętego spokoju i przynajmniej z czystym sumieniem będziemy mogli ten ciągnik teraz czy w przyszłości, ale jeżeli sprzedać, to naprawdę z, ze świętym spokojem, a nie, że gdzieś tam coś jest niedopatrzone.